Dziś spędzam dzień po męsku, a zaczynam od wymiany opon. Jest ze mną Przemo.
Dokładnie tak i mam dzisiaj dla ciebie zadanie bojowe za sto punktów, czyli zmiana opon. Jest solidny grudzień, prawie, jest śnieg, a ja tył napęd i letnie opony. Nie jest to dobre połączenie, więc trzeba zmienić. Ja się dzisiaj naprawdę ubrałem ładnie, więc nie mam zamiaru palcem tknąć. Zapieczone są śruby na pewno.
Co to znaczy zapieczone śruby?
Ehm, będziesz musiała użyć wiele siły albo skakać po tym, po tym kluczu. Tylko w taki sposób, żeby nie zniszczyć felgi, żeby klucz się nie zber, bo, bo poleci po feldze. Tu mamy koła. Należy wyciągnąć te, te koła w ogóle stąd. Y, oczywiście nie, nie brudząc.
Kół auta.
Oczywiście.
Iść!
Proszę. Także to będziemy zaraz myć.
Jak mnie będzie egzekwował!
Naprawdę. O, tu już ci poszło zdecydowanie lepiej.
Przemek, nie!
Ma by... <laughs> Super! No i teraz ogólnie fajnie by było dopasować, które koło gdzie. dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści. Osiemnastka.
A ja co mam robić?
Dobra, a ta jest jaka? O, czyli to jest jakby przód lub tył.
To same.
A nie, to takie same? A, dobra, wiem. Felgi są jedne szersze, drugie węższe, ale opony są takie same. Więc zaraz musimy sprawdzić na oko, która gdzie. Dobra, na oko się robi przecież. Ta w takim razie będzie...
Patrz, Przemek, znalazłam prawdziwe rękawiczki idealne dla mechanika, słuchajcie, dla wulkanizatora prywatnego.
O! Dla... Dla wulkanizatora. Uwaga, czyli tak, czyli tu jest to szersze i tu jest to szersze.
Poczekaj, buty chyba.
Zgadza się? Zgadza się.
Ale ja to buty chyba też zdejmę <laughs> jednak.
O. Proszę bardzo.
To chyba wiem, jak się robi.
To idź po buty, a ja sprawdzę tutaj, bo ty, bo to muszę, wiecie, wszystko fajnie, trzeba nie. Chyba będzie git.
Dobra, Przemo, idę z tym.
Jesteśmy, dobra, no to Fausti. Zanim damy do góry, trzeba poluzować śruby.
Śruby.
Pójdzie. O, i to już jak poluzowane. Ja w tym czasie, kurde.
Widzieliście tą siłę? Ej, coś jest nie tak z tą śrubą. Że wychodzi.
Git. Aha. Poszedł klucz. Ale jaja. Masz tyle siły w sobie, że poszedł klucz. Lipa.
Nie chciałam, Przemek. Ale ja naprawdę nie chciałam.
Kurde.
Misja wymiana kół i opon w B M W niezaliczona. Dobrze.
Dlaczego? Nie, jeszcze nagrałem naprawdę tutaj, żeby z bliska to, co się stało z tym kluczem. Zobaczcie, normalnie metalowy klucz strzelił. To jest niesamowite.
Chodź, Oliwier.
Elo, słuchaj.
Ojej, właśnie.
Właśnie się umyłem, jest rano, no i muszę się ogolić. Pytanie, czy umiesz golić, bo będziesz musiała mnie ogolić.
Oczywiście, że nie umiem, ale przecież się nauczę, bo o to chodzi w tym odcinku, że robię męskie rzeczy po raz pierwszy raz w życiu.
Golenie na trapie, słuchajcie, to już jest ten poziom trapu, kiedy nie musisz się golić, bo golą ciebie.
Ale co tu golić?
No jak? <laughs> Zobacz.
Przecież to jest takie małe i takie krótkie, że to się nie ogoli.
Nie no, to się goli.
To się goli?
No tak. Jest git, właśnie taką brodę mam, dokładnie nałożyłaś na całość. Leć jak wiesz.
No we, no widzisz? Są włosy, są włosy, słychać.
Ale ja się boję, że ci tu krzywdę zrobię.
Git, git, git.
<laughs>
O, słyszałaś, jak zeszło?
A, a ty co głowę tak przechyliłeś, żeby mi łatwiej było, kochany? No chyba git.
No i git, i teraz będziesz musiała nałożyć kremik.
I zmyć twarz, tak? Musisz sobie... Myślałam, że ja to zrobię. Ale sobie zapomniałam, że faceci robią to tak, a nie tak, wiecie, kobietki tak hmm, hmm, go. I pa, co się teraz robi, kochany.
Tu trzeba, wiesz, na podrażnienia.
To będzie najlepszy masaż w twoim życiu. Dobra, let's go.
Czas na relaks.
Piszcie w D M-ach na Instagramie, panowie, naprawdę. Jestem idealnym materiałem na żonę.
Potężny trapik.
Tak jest. Proszę, gotowe.
Boże, dziękuję. Uratowałaś mi dzisiejszy dzień. Gdyby nie ty, to bym był zarośnięty, a ty ogoliłaś mnie do perfekcji.
No.
Masz zaliczony, a ja tak zaczynam każdy dzień, bo codziennie rośnie mi mnóstwo włosów na klacie.
Tak jest. Lecimy dalej.
Ona nie podniesie tego. O to chodzi, żeby udowodnić jej, że męskie rzeczy są bardzo ciężkie. Dobra, Faustyna. Męską rzeczą, proszę państwa, którą uważam, że jest bardzo męska, nie znam żadnej kobiety, która robi to, jest rąbanie drewna. Mamy, słuchaj, taką wielką siekierę. Weź ją do ręki. <laughs> I będziemy rąbać drewno. A gdzie twoja koszula flanelowa? Jak prawdziwy drwal musi być koszula flanelowa. Możesz odłożyć na razie.
A ty rąbałeś kiedyś drzewo?
Y, tak z pięć razy w życiu. <laughs> Po pierwsze, musisz trafić w, w pieniek. Trafiamy tutaj w środeczek. Bardzo ważna rzecz jest taka, że jak podnosisz siekierę, to łapiesz tu, żeby było łatwiej, bo jak tak nie podniesiesz.
No. No.
Zdajesz sobie rękę tu, możesz sobie tak sobie przymierzyć, gdzie to będzie leciało. No i robisz tak, że podnosisz tu, i jak spada siekiera, to rękę przesuwasz tu i wtedy jakby przez to, że siekiera jest ciężka, to ona tak naprawdę sama przetnie. Prezentacja. Czekaj, czekaj, ja się odsunę.
Ogólnie powiem wam, że boję się trochę.
Tak jest. Brawo!
Jej!
Ładnie!
Ej, poszło smooth!
No. Tak pociągnij. Tak jest, mocniej. Tak naprawdę to możesz zrobić po prostu tak.
Jezu, świeży, skąd ty takie rzeczy wiesz? Ej, zajawa! Normalnie mogę od dziś rąbać drzewa.
No z takimi większymi już jest problem. O ty kur...
Jej!
O Jezus. Ale to było łatwo, za, za drugim razem poprawiłem i się zrobiło.
Daj!
Dobrze. O, dobrze.
Elegancko.
Dobrze.
Let's go!
Drugi, drugi level zaliczony. To co? Lecimy na trzeci.
Yeah!
Ej, dwa naraz!
Ale jesteś szef.
Poziom trzeci Faustyny.
Trzy, cztery.
Pio... No, prawie. Krzyknij sobie przed. Yeah! Wprawdzie nie na pół, więc musisz jeszcze raz, ale bardzo ładnie.
Dobra. Dawaj, pokaż, jak to się robi. Woo! O kurde.
Yeah! Jak Kapitan Ameryka.
Dzięki wielkie, świeże.
Proszę bardzo.
Lecimy dalej.
Te, witam serdecznie, teraz moja kolej. Faustynka, jesteśmy na, jak już widzisz na pewno, na woskowaniu nosa, bo to się mężczyźni jakby, lepiej się mężczyznom oddycha. Nie wiem, czy kobiety też robią to kobiety, czy nie.
No właśnie, ja przynajmniej tego nigdy nie robiłam i, i raczej nie, raczej nie.
No to idealnie składa. Pierwotnie miało być coś innego, co robią kobiety, ale ja kocham robić, czyli morsowanie. Słuchajcie, chciałem wziąć tam Faustynkę, tylko jesteś troszkę chora, czego się, czego się dowiedziałem.
Tak.
I też to była zmiana taka, można powiedzieć, troszkę na szybko, więc zapraszam cię na twoje.
Ej, powiem wam ogólnie, że ja się bardzo stresuję, bo ja nigdy nie miałam wyrywanych włosów z nosa.
Serio? A masz, mo, pokaż, czy masz ich dużo.
No wydaje mi się, że nie.
E, nie masz tak dużo, ale zobaczysz, poczujesz różnicę w oddychaniu.
Ej, dobra, ale stresuje mnie to. Ach. Ach.
Bolało?
Dziwne uczucie. Trochę boli, ale tak dziwnie.
No, no inaczej.
Inaczej. Ej, ale generalnie spoko, jakby nie, nie jest źle. Ja na przykład częściej pensetą sobie wyrywałam pojedyncze, to zalewałam się łzami i rezygnowałam z tego po jakimś czasie.
Tak, to jest gorszy ból.
A to, to jest jeden ból jakby na, na chwilę tylko, nie? Dobra, let's go. O! Dobra, to bolało, ale nie tak, że łezka leci. Ej, ale masz rację.
Powiedzieć.
Oddycha się inaczej.
O, i, inaczej się oddycha, nie?
No.
No, myślę, że już wystarczy tak na pierwszy raz.
Okej. Okay. Uh.
No i gotowe.
I co?
I gotowe.
Dziękuję ślicznie. Ej, mega dziwnie jest w tym momencie, jakby
Dziękuję.
Inaczej.
inaczej.
A jak wyjdziesz na zewnątrz i poczujesz mroźne powietrze, to w ogóle też jest całkiem inny.
Ale normalnie mam wrażenie, że mi nosy dotkało.
No, to jest, to jest takie uczucie.
Ja mega się jaram, dzięki Domi za pokazanie mi w ogóle takiej opcji. Myślę, że będę częściej przychodziła, więc dziękuję Ci bardzo.
Nasa.
A teraz lecimy, słuchajcie, dalej. No i kochani, przechodzimy do kolejnej aktywności, ale tym razem jest ze mną Jacob.
Dzień dobry, witam wszystkich.
I mega się cieszę, mega się jaram. Słuchajcie, ostatnio dostałam PlayStation. I w tym miejscu chciałabym bardzo podziękować PlayStation w Polsce za tak fantastyczny prezent na święta. Dzisiaj jest świetna okazja, by zagrać pierwszy raz w życiu w Fortnite'a. Jest to odcinek we współpracy z Epic Games. No i mamy teraz grudzień, a od grudnia Fortnite to coś znacznie więcej. Gra poszerzyła się o nowe możliwości rozgrywki i dzisiaj będę je testować. Mamy Rocket Racing i muzyczny Fortnite Festival, ale zanim to ja bym jeszcze zagrała w Battle Royale, ponieważ tam też mamy trochę nowości.
Dokładnie tak.
Dobra.
Gotowa? Ja chcę zobaczyć w ogóle, co ogarniasz.
No.
Nigdy nie grałaś.
Nigdy nie grałam i przyznam szczerze, że coś tam chciałam sobie zerknąć, kiedyś spróbować, ale generalnie nie mam pojęcia w ogóle, o co chodzi w tej gierce.
Okej. <laughs> Spróbować. To super. To dawaj, przechodzimy do graj.
Dobra. Ja się jaram! Czy mogę kogoś wyeliminować i wtedy...
Jakby kilofem.
No.
Jak kogoś wyeliminujesz kilofem, to ja ci dziesięć tysięcy fałdolców <laughs> mogę dać.
Oj, to popatrz.
Jakby to jest mega ciężkie. <laughs> Okej.
<laughs> W ogóle teraz jesteśmy też w nowej części mapy, czyli w gasnących górach. W ogóle te nowości w mapie są inspirowane Europą, słuchajcie, miejscami z Europy, więc zobaczmy, gdzie my tu jesteśmy. To mi przypomina właśnie jakieś Alpy.
Jakieś, no to Austria, Alpy, może Włochy, coś, coś, coś.
No, no, tak.
Musisz wejść do domku, ty musisz mieć itemy, ty nie masz nic.
<laughs> A czy rozwalając rzeczy ja zbieram e, materiały?
Tak, tak, tak. Strzelam do ciebie, strzelam do ciebie.
Aha, masz rację. Kom tam.
Za tobą, za tobą.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Ja się nie boję, widzicie? Idę do przodu przed siebie.
To się nie zakończy dobrze, ja już... O, du, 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 traf, traf.
O! No wiem, wiem, ale nie ma... Nie! <laughs> Ej, generalnie...
Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz, no musisz, Fausti, proszę cię.
Nie! Dobra, wiem, wiem, wiem.
Weź tą pompę, weź tą pompę.
<laughs> Jaką, jaką...
R jeden, R jeden, R jeden. No i podejdź z tym, I, ale musisz trafić w niego chociaż raz.
No powiem tak, spróbujemy jeszcze raz.
Spróbujmy jeszcze raz. Co tu mamy? O, nowy P M-ik, proszę bardzo.
O! Dobra, mamy nową broń. Dobra.
Zbiorę ci trochę materiałów i dam ci, dam ci możliwość grania, dobra? O, ziomek.
O! Dawaj kilofem, kilofem go proszę, zrób to!
Ale to ty musisz.
A bo on buduje.
On ma pompę, on się nie chce zaprzyjaźnić. O Jezu, to ja też umrę. No to Fausti jest ogólnie mega źle. Uciekamy, mamy dwadzieścia H P. Ja na padzie też jestem fatalny.
Czyli mamy też teraz nową broń i jest to wszechstronny pistolet maszynowy Hyper, więc fajnie.
Powiedzmy. O patrz, ale możemy do pociągu sobie w sumie wsiąść.
Hop! No i elegancko.
Okej, jesteśmy, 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 jesteśmy.
Dobra, jesteśmy na pociągu, ale super.
Super. Otworzę ci skrzynkę i ci daję grę, bo ta skrzynka się otwiera za jakiś czas, a tutaj masz takie nowe chesty. O, proszę. I teraz y, taki nowy feature jest w tym sezonie, że jak y, masz potkę, nie? To możesz pić ją i chodzić jednocześnie. Wcześniej się tak nie dało. Tu uważaj, nie? Y, ogólnie po lewo jest taka tabliczka i kliknij kwadrat i teraz musisz zlikwidować tego gościa, jeżeli go zlikwidujesz, to dostaniesz pieniądze. Wsiądziemy sobie do furki, zaraz ją poprowadzisz, dobra?
O, dobra, mamy ziomka.
Mamy ziomka, jesteś gotowa?
Nie wiem.
Oddaj, on do ciebie biegnie, on do ciebie biegnie.
Nie, ja się go boję.
Wysiadam.
Dobra, wysiadaj i teraz dobra.
Masz pompę, masz pompę, musisz go wyeliminować.
Nie! Jezu!
Lewo, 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 trochę lewo, trochę lewo, ale trochę szybciej, trochę.
Ej, nie potrafię.
<laughs> Nice!
Jest!
Ej, dobra!
Ej, dobra, udało się! Git, wyeliminowałam go!
I masz teraz, zobacz ile masz golda w ogóle, dwieście siedemdziesiąt pięć sztabek masz złota. To jest Sokole Oko, karabin snajperski, żniwiarz, też nowy itemek. I teraz kolejny krąg burzy jest daleko na wprost.
O, fajnie. Aha! Czyli znowu biegniemy przed siebie.
Plecy masz, od innego. Do przodu biegnij, za kamień, za kamień się schowaj.
Aaaa, nie!
Z drugiej strony, biją się!
Tu, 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 tu.
Jest super, weź pompę, weź pompę.
O, o! Kurde, nie tata! O, git.
Tak. Nice, czternaście, jeszcze raz. Trochę bardziej w prawo. Nice!
Biegnę po te rzeczy, czy nie?
Prawo, ostatni ziomek! To jak, wy, jak go zabijesz, to znaczy jak go wyeliminujesz, to wygrywasz. Jak go wyeliminujesz, to wygrywasz. Błagam cię, Fausti, zrób to.
Nie da się, nie da się, nie da się!
Widzę, ale nie. Nie. On miał trzy H P!
O, ale mega blisko! Ja!
Ej, dobra, ej, ja jestem się dumny, piona.
Ej, no generalnie... Dziękuję. Dobra, no i teraz przechodzimy do wspólnej gierki.
Tak jest. Jesteś gotowa?
Więc ja tutaj, tak, jestem mega... Znaczy w sumie nie wiem, czy jestem gotowa, Ale e, myślę, że na podstawie tego, co mnie nauczyłeś też poprzednim razem, że mi się uda, także rozdzielamy się.
Dobra. <laughs> Powodzenia.
Żegnaj, powodzonka.
Ja uciekam, powodzonka.
Dobra, generalnie widzowie, jak spodobałam wam się w wersji gameplayerki, dajcie znać, kto wie, może kiedyś powstanie kanał.
O, masz nóż z kotwiczką, też jest nowe, możesz sobie wykorzystać. A, to ja ci dam, proszę.
Faktycznie nóż z kotwiczką to jest nowa rzecz w tym piątym rozdziale. Dobra, lecę do ciebie.
Tu, tu są ludzie, strzelają do mnie, wiesz? Dawaj, Fausti, dawaj. Masz go?
No, próbuję go ten. Jest. Nie.
Nice! Powaliłaś, powaliłaś, tak, super.
Tak, już?
Jest, to ekstra, zarobiście. Obróć się, obróć się, Fausti! Tu, za tobą, proszę cię!
No!
Przed tobą, przed tobą, tu!
Gdzie on jest? Nie widzę go. Mam go, mam!
Przed tobą, przed tobą. Kill off, nice!
Jest! Ja się kręcę, ale fajnie, dzięki wielkie dzięki.
Trzymaj, weź to. Podnieś i użyj tego.
Dobra, no. Ale jesteś szef, że mi takie rzeczy mówisz, dziękuję ci.
Uważaj, bo granat, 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 granat!
Aaa, co jest? Ktoś rzucił w nas po prostu. Dobra, apteczka, poczekaj, ale to żeby...
Nie, to ja, ja żartuję, spokojnie. Jedziemy teraz na nową miejscówkę, czyli Szermiercze Sady. Tutaj ogólnie będzie bardzo dużo ludzi, więc uważaj. Chodź, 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 bo tu jest ten, tu jest boss i skarbiec, więc musimy to w miarę szybko odhaczyć. Tu jest boss, tu jest boss!
Nie!
On ma bardzo dużo H P, jak widzisz, nie? Fausti versus boss. Jak on cię trafi, to nie, nie... Nice!
O, karabin, karabin szturmowy, napastnik niższy. Słuchajcie, jest to nowy itemik tutaj. Dobra, w ogóle słuchajcie, kochani, to jest nowy skarbiec. Tutaj w zamian za sztabki złota możemy oczywiście e, zmodyfikować tą swoją broń. Możecie zredukować odrzut, zmodyfikować wielkość magazynu.
On jest tu w domku, on jest w tym domku. Dawaj go, dawaj go.
No nie, ale skacze głupi.
Nice!
Jest, jest.
Dobra, obuduję cię, obuduję cię, bo kolejny idzie, kolejny idzie. Tutaj! Nice!
Ej, dobra, wygraliśmy.
Tak, wygraliśmy.
Ale gdyby nie twoja pomoc, to w ogóle by mi się to nie udało. Dziękuję.
Dobra, jako że wygraliśmy, to dostajesz tutaj pakiecik trzech tysięcy fałdolców.
Uuu, dziękuję bardzo! Dziękuję za fałdolce, ale sztos! Mega się jaram, że udało nam się wygrać. Dziękuję ci bardzo!
Proszę bardzo, Fausti.
I zanim przejdziemy do Rocket Racing, to słuchajcie, chcę wam pokazać jeszcze jedną nowość, która się pojawiła, czyli w szafce macie taką opcję jak samochody. Z racji tego, że ja na ten moment nie mam fałdolców, to niestety nie jestem w nie wyposażona, ale mogę wam pokazać, jakie nowe auta znajdziemy. Tutaj w sklepie mamy kilka nowych pozycji i mi na przykład bardzo podoba się Cyklon i jest to autko bardzo sportowe, bardzo ładne, takie te najładniejsze.
Najładniejsze.
Kto mnie zna, ten wie, że ja lubię akurat takie auta.
Zdecydowanie, zgadzam się.
Także jeżeli posiadacie wystarczającą ilość fałdolców, no to możecie właśnie kupić sobie takie autko i czuć się luksusowo, prestiżowo, ekskluzywnie w trakcie trwania rozgrywki. I kochani, przechodzimy do nowej rozgrywki, czyli do Rocket Racing. Rocket Racing to nowe wyzwanie oparte na rywalizacji i ściganiu się, gdzie możemy się wcielić w rolę jednego z dwunastu uczestników, którzy biorą udział w wyścigu.
Słuchajcie, w sezonie zero możecie wsiadać do zasilanego rakietowo samochodu. Możecie lecieć w powietrzu, unikać tym samym przeszkód, znajdować skróty, robić przewrotki i dzięki tym możliwościom możecie się wspinać coraz wyżej w rankingu i tym samym odblokowywać nowe tory. I sezon pierwszy zaplanowany jest na początek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeżeli rozegrasz dziesięć wyścigów Rocket Racing, to odblokujesz plecak Diesla, a po osiągnięciu złotej rangi otrzymasz strój Jackie Outfit. I taka ciekawostka, jeżeli gracie w Rocket League, to szafka z pojazdami pozwoli Ci podzielić pojazdy pomiędzy Rocket League a Fortnite. Także kochani, lecimy zmierzyć się w Rocket Racing z Kubą. Ja, to będzie jazda!
Jak oni szybko w ogóle wystartowali!
A, trzeba podskoczyć X-em!
Skacz, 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 to trzeba uważać, no!
No dawaj, go!
Jak wjedziesz w takie pola dziwne, te takie kolorowe, to dostajesz, do, jakby zwalnia cię automatycznie.
Generalnie ludzie tutaj naprawdę...
Ogarniają, no.
Aaaa, ogarniają tu wszyscy, wszyscy! Ej, dobra, dobra, go, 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 Fausti, go, go, go.
Ty mnie wyprzedziłaś?
Jezu, tak.
Nie, to nie ty, to jakiś ziomek.
O ja pierdzielę, o nie, o nie.
To ty jesteś za mną! O kurde, ja mam ziomka na mecie! Nie, przegrałem o milimetry! Jestem drugi.
Jestem trzecia, ej, ale to i tak nice!
Super, Fausti!
Nice, słuchajcie, kocham wyścigi samochodowe i generalnie wszystko, co jest związane z motoryzacją, ale generalnie mega się jaram. Fajnie, fajna gierka, dzięki wielkie. W trybie Fortnite Festival każdy z nas może zawładnąć sceną, możemy tutaj pograć na różnych instrumentach do topowych kawałków. Mamy scenę główną i na scenie głównej możemy grać z czteroma graczami. Najpierw trafia się za kulisy, gdzie wybieramy instrument, na którym chcemy grać. I tutaj też wybieramy całą setlistę. Oprócz tego w grze dostępna jest strefa jamu. Możecie miksować ze znajomymi lub dołączyć do trzech innych graczy. Fortnite Festival zawiera stale rozwijającą się bibliotekę utworów, więc myślę, że tutaj zabawa będzie przednia. Dobra, Jacob, jestem w gotowości.
Czy my ze sobą rywalizujemy?
My ze sobą rywalizujemy, tak.
No to czuję, że przegram akurat z tym, przysięgam.
Nie wiem, jakie masz tam tryby, ale ja na przykład mam napisane, które klawisze odpowiadają za grę.
Tak, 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 ja też, ja też, ale jak klikam jeden, to w ogóle... Ty, ty, to jest jakieś skomplikowane dla mnie. Ej, przegrałem to na sto procent z tą, przysięgam.
Generalnie naprawdę jest dynka.
Ej, jest tak słabo u mnie.
Dobra, ja na wczutkę, po prostu klikam cały czas. Czyli po prostu trzeba klikać wszystkie guziki naraz, wiesz?
Czyli wszystkie guziki naraz, klasyczna taktyczka, to mi się podoba. Ej, najgorzej jest jak jest, wiesz, kilka naraz, jakby w tym samym momencie, to wtedy trochę ciężko się połapać, co masz kliknąć.
O nie, no nie trafiam w nic, ja to jest cie- to jest łatwy poziom!
To jest mega trudny poziom.
Fajnie, że Fortnite wprowadził właśnie takie nowe gierki. Mega fajne.
No dobra, czy to jest koniec?
Tak, wygrałeś.
A to nie wiem, my byliśmy jako zespół, nie? To <laughs> dziękuję, ale miło było, że tak powiem. O, jesteś! Ja też jestem.
O kurde, ale Kuba punktów nastukałeś.
Nie no, tylko, tylko trochę więcej, ale ciężki tryb, dla mnie, dla mnie najcięższy.
Mamy oboje jedną gwiazdkę.
Jesteśmy fatalni, ale ja takie miałem odczucie, jak w to grałem, że jestem mega słaby.
Dziękuję Ci, Kubo, bardzo, bardzo serdecznie za spędzony ze mną czas, za nauczenie mnie i pokazanie mi też przy okazji fajnych, nowych rzeczy.
Dziękuję również. Chociaż w ostatnim trybie to ty mnie trochę więcej uczyłaś niż ja ciebie, mam wrażenie.
Ale mega fajnie się bawiłam przez ten czas. Dziękuję Ci bardzo serdecznie.
Nie ma sprawy. Dzięki śliczne, dzięki.
I e, mam nadzieję, że teraz dzięki Tobie e, będę prosem oczywiście w Fortnite.
Tak, ja, ja liczę, że kiedyś turniej duo zagramy, dobra?
Ej, generalnie będę oczywiście tutaj praktykować swoje skille i gdzieś tam je mm, rozwijać, tak żeby móc faktycznie zmierzyć się w tobą, z Tobą w Battle Royale.
Okej. <laughs> Ale nie, to zrobimy tak, że jesteśmy razem w drużynie i zmierzymy się z innymi w turnieju.
Z innymi i, i wygramy znowu. Tak jest.
Dobra? Robimy tak?
Let's go, deal.
No to super, żółwiczek.
Dzięki wielkie.
Dzięki śliczne.